Myślę, że każdy jest zadowolony, i kibice, i zawodnicy, i my jako sztab trenerski, bo wygrana po takich kilku porażkach zawsze troszeczkę nastraja pozytywniej do tego, co przed nami. Więc bardzo ważne, że mogliśmy tą ciężką pracę, szczególnie którą wykonują zawodnicy, potwierdzić jakimś wynikiem i, i w końcu pomyśleć sobie, że robimy dobrze i odetchnąć.
We really needed that game. Uh, like you said, it was a, a real team game. Everybody was fighting hard for one another, uh, rotating offense, defense, making extra passes. Um, we still building our confidence. You know, uh, Adam got hurt in the first quarter, so they kinda threw us off, but, uh, we still stuck together, and, uh, we can't wait to get Hilu back. Uh, it's gonna add another force to our team.
It was tough game. Uh, now we've got uh, Arka Gdynia. We must play tough with them because they are uh, a strong physical team. They got so many experienced guy, and uh, we can win too.
Gdynia przed rokiem zdobyła brąz, część składu została, przy, przyszło kilku now, nowych graczy. Na, na pewno Arka w tym roku jest mocna, ma bardzo dużo indywidualnych, mocnych graczy, którzy mogą przesądzić o zwycięstwie. Myślę, że jak postawimy się dru dru drużyną, będziemy bronić tak jak broniliśmy w Szczecinie, to myślę, że, że jesteśmy w stanie ich u siebie no pokonać i być szczęśliwi po tym meczu.
No, dzisiaj był jego pierwszy trening, ograniczony troszeczkę czasowo, żeby nie przeciążyć tego od razu pierwszego dnia, natomiast myślę, że powinien nam pomóc tutaj w tym sobotnim meczu z Arką. My musimy zagrać maks sto jeden procent, żeby wygrać z kimkolwiek w lidze. Więc, e, pełna koncentracja od samego początku meczu. Myślę, że będzie bardzo ważne, żeby zatrzymać ich tranzycję, a szczególnie trzy punkty. Mają bardzo dużo strzelców. Na pewno musimy dobrze egzekwować obronę na pick and rollu, bo kiedy zrobią przewagę Szubarga czy inni zawodnicy, wtedy jest dwóch, trzech strzelców na obwodzie i też grożą rzutem. Bardzo ważne będzie to, żebyśmy dobrze pracowali rękoma, żeby te podania mogły być niedokładne, żeby te podania były albo lobem, albo kozłem, żebyśmy mieli czas zrotować. No i chyba to dwie rzeczy, które są najważniejsze tak naprawdę, ale poza tym oczywiście ważna jest energia i nasz atak, to co my zrobimy też w ataku.
Play hard, you know, forty minutes, um, rebounding, playing defense mostly, uh, sticking to the plan that uh, coach has for us, and uh, working as a team. Uh, we just need to play as a team, trusting one another, and uh, have each other's back.
Zapraszam wszystkich kibiców na, na sobotni mecz na Artego Arenie. Będzie się działo. Przyjdźcie i dopingujcie nas.
Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich kibiców na sobotę na godzinę siedemnastą trzydzieści. Będą wielkie emocje, będzie bardzo dużo walki i liczę na to, liczę na wasze wsparcie, bo zamierzamy ten mecz wygrać.